Moja znajomość z Karolem Wojtyłą to jest historia 63 roku, kiedy on był nowym, młodym biskupem pomocniczym w Krakowie, a ja byłem 14-letnim chłopcem, który spędzał wakacje letnie w klasztorze benedyktynów w Tyńcu pod Krakowem, gdzie było kilku moich wujów i oni, żeby ulżyć trochę mojej mamie, która właśnie owdowiała, zaprosili mnie na kilkutygodniowe wakacje. Spędzałem ten czas więc w opactwie i któregoś dnia zakonnicy powiedzieli mi, że przyjeżdża taki młody biskup z Krakowa, czy ja bym mógł mu służyć do mszy świętej. No, bardzo byłem tym przejęty. Wtedy to było przed soborem, ministrantura była po łacinie, introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meum, to wszystko znałem bardzo dobrze i służyłem do mszy świeżo kreowanemu biskupowi pomocniczemu Krakowa. Po mszy świętej, było ich kilka, chodziliśmy na spacer do ogrodu opactwa. Piękny ogród z pięknym widokiem. Byłem za młody, żeby docenić okazję, która mi się nadarzyła. Jedyne, co pamiętam, to to, że nie tyle rozmawialiśmy, ile on mi mówił o tym, że na mnie ciąży odpowiedzialność, bo jestem najstarszym synem mojej matki i w związku z tym muszę jej jakoś pomóc w tej dramatycznej sytuacji, w której się znalazła. Więc to pierwsze wspomnienie spotkania z Karolem Wojtyłą to jest wspomnienie, które się łączy z pojęciem odpowiedzialności.
Wybranie Karola Wojtyły na papieża naznaczyło całe nasze dorosłe życie. Byliśmy 3 lata po ślubie z mężem i ta wiadomość 16 października 78 roku zastała nas w Sopocie. Ponieważ to były smutne czasy, druga połowa tak zwanej epoki Gierka. Byliśmy wszyscy bardzo, bardzo przygnębieni. Wyglądało, że ta sytuacja jest beznadziejna i będzie trwała bez końca. I tu nagle ta wiadomość. I pamiętam, jak mój mąż powiedział po tym, gdy się dowiedzieliśmy, no to teraz się zacznie.
Wspomnienie, które nazwałabym Kwiaty. Jan Paweł II i kwiaty. Jest czerwiec 1978 rok, pierwsza pielgrzymka Jana Pawła do Polski. Przylatuje do Krakowa na Balicę. No i rano wychodziliśmy na trasę przejazdu papieża. To była dość długa trasa i myśmy tam się wybierali przynajmniej godzinę albo i więcej przed wyznaczoną godziną przejazdu. I prawie każdy z nas zabierał ze sobą kwiaty. To pamiętam. Ponieważ było jeszcze sporo czasu, więc mogliśmy te kwiaty ułożyć na jezdni. To wyglądało tak, że gdy Jan Paweł w swoim papabile przejeżdżał tą trasą, to jechał po kwiatach, które były takim sznureczkiem ułożone pieczołowicie, jak się potem okazało, na całej, nie pamiętam ilokilometrowej trasie przejazdu. I tak było codziennie z tymi kwiatami.
Drugie spotkanie miało miejsce w roku 83, znacznie bardziej anonimowe. Ja współpracowałem wtedy z Lechem Wałęsą w Gdańsku. Miała się odbyć pielgrzymka papieska do Polski. Papież Jan Paweł II miał przyjechać do Polski i było oczywiste, że będzie chciał się spotkać z przywódcą Solidarności Lechem Wałęsą. Ale komunistyczne władze nie chciały do tego dopuścić, nie chciały na to pozwolić. I w związku z tym razem z zakonnikami z Jasnej Góry zrobiliśmy taki plan bardzo tajemniczy przemycenia Wałęsy z Gdańska do Częstochowy, tak żeby mogło się jednak zrealizować to marzenie Wałęsy, rozmowy z Ojcem Świętym w stanie wojennym, jak i oczywiste pragnienie papieża Jana Pawła II. Myślę, że komuniści się zorientowali, że nawet gdyby bardzo pilnowali Wałęsę, nie są w stanie go upilnować i bez ich zgody też dojdzie do spotkania. To była moja rola, żeby zagwarantować dowiezienie Wałęsy różnymi skomplikowanymi sposobami na Jasną Górę, żeby tam mogło dojść do ich spotkania. Ale komuniści stwierdzili, że jednak lepiej się zgodzić i w ostatnim momencie wycofali swój sprzeciw, ale Tak to zorganizowali, żeby się papież spotkał z Wałęsą w górach, w Tatrach, w otoczeniu pasących się baranków, bez widzów, bez kamer i tak dalej. Ja już byłem wtedy na Jasnej Górze i trochę jako rekompensatę za to, że ten szaleńczy plan nie będzie realizowany, zakonnicy powiedzieli mi, że jeżeli chciałbym, to mogę przyjąć Komunię Świętą z rąk samego papieża. Nie byłem odpowiednio do tego ubrany, ale oni machnęli ręką, że to jest nieważne. No i w ten sposób pierwszy raz w życiu przyjąłem Komunię Świętą z rąk papieskich. W Polsce nadal trwał stan wojenny. Papież jeszcze raz w stanie wojennym przyjechał. Był w Gdańsku, naszym Gdańsku, tam gdzie rodziła się Solidarność, i odprawiał mszę świętą na takim ołtarzu, który miał kształt wielkiej łodzi Piotrowej, okrętu. Pamiętam to doskonale, kiedy papież podniesionym głosem, stojąc na dziobie tego statku, przemawiał do milionowej rzeszy uczestników tej mszy świętej i mówił: mówię o was i za was. To było piorunujące. To było szalenie mocne i następnego dnia była kolejna msza święta na Westerplatte, tam gdzie zaczęła się druga wojna światowa. I było to spotkanie z młodzieżą i papież wtedy mówił, mam to w uszach, stałem tam dość blisko nawet ołtarza. Papież mówił, każdy z was musi mieć w życiu swoje Westerplatte. To była zachęta do tego, żeby się nie poddawać reżimowi, systemowi, władzom. Bardzo nam to pomogło i to Solidarność bardzo wzmocniło.
Następne spotkanie to było spotkanie już wspólne razem z moją żoną. Były prowadzone prace w Sejmie, byłem posłem na Sejm i te prace w Sejmie obejmowały taką bardzo trudną ustawę, ponieważ ja byłem jednym z liderów prac nad tą ustawą, więc chciałem wcześniej zasięgnąć opinii papieża w tej sprawie, papieża Polaka, który znał polską sytuację i potrafił ją rozpoznać. On mi wtedy powiedział coś, co później znalazłem w jednej z jego encyklik, że rolą polityka jest zrobienie tego, co jest możliwe. Jeżeli się nie da od razu zrealizować maksimum tego, co jest moim przekonaniem, co jest dla mnie ważne i tak dalej, trzeba spróbować zrobić przynajmniej trochę. Tyle, ile się da.
Pamiętam taką scenę. Powitano młodą dziewczynę, która dojechała do Krakowa z Bułgarii. Nie pamiętam szczegółów, jak to się stało. W każdym razie była to młoda dziewczyna, która bodajże nawet uciekła ze swojego kraju. I pamiętam to, jak papież przytulał ją. I myśmy wszyscy właściwie się tak czuli, ja się w każdym razie tak czułam, jakby to papież mnie przytulał.
Nie można zapomnieć, my Polacy, my Europejczycy, o tym, jakim wsparciem cieszyła się integracja europejska ze strony Jana Pawła II. W 2003 roku w Polsce przygotowywane było referendum w sprawie członkostwa Polski w Unii Europejskiej. Niestety odezwał się gen nacjonalizmu, populizmu i w kampanii przygotowującej to referendum słychać było dużo głosów, że nie musimy się z tą Europą jednoczyć, bo zlaicyzowana, bo grzeszy, bo nie jest perfekcyjna, a my, Polacy i tak dalej. Na szczęście kilka tygodni przed samym aktem referendum zabrał głos Jan Paweł II, który powiedział w momencie kluczowym: miejsce Polski jest w Unii Europejskiej. Polska jest częścią Europy, ma prawo i obowiązek być częścią Europy.
To zadecydowało o wyniku referendum i nawet przekonało niektórych biskupów, którzy też sądzili, że zbyt bliskie związki z Unią Europejską to może zaszkodzić polskiej bezgrzeszności. Nie mieli racji. Papież im to uświadomił i Polacy już wtedy dobrze wiedzieli, jak głosować w referendum. I wtedy zagłosowaliśmy wszyscy za członkostwem Polski w Unii Europejskiej i ten wynik zawdzięczamy Janowi Pawłowi II. Ostatnie spotkanie miało miejsce rok przed śmiercią papieża. To był 2004 rok. To był moment, kiedy papież już był bardzo chory, kiedy właściwie nie mógł mówić. Miał taką ściśniętą, sztywną szczękę i odpowiadał półsłówkami. Ja go wtedy prosiłem o błogosławieństwo naszej rodziny. On znał szereg członków rodziny Konopków. Nie bardzo wiedziałem, jak go poprosić, bo no to liczna rodzina i powiedziałem, to ja proszę o takie szerokie błogosławieństwo dla całej rodziny. On się roześmiał, udzielił mi tak szerokiego błogosławieństwa, że nawet jak dzisiaj to opowiadam, to aż mi się przez moment wydaje, że może mi to się śniło, ale nie, to mi się nie śniło. W tydzień po tym błogosławieństwie dwóch wspaniałych chłopaków oświadczyło się naszym córkom. Ślub miał miejsce rok później. Data ślubu została wyznaczona na 2 kwietnia 2005 roku. Wiecie, że to była, jak się później okazało, data śmierci Jana Pawła II. Ślub i przyjęcie weselne obu naszych córek wspólne odbywało się w Krakowie, 100 metrów od dawnej siedziby Wojtyły w Krakowie, obok Pałacu Arcybiskupiego. Dowiedzieliśmy się o śmierci papieża w czasie przyjęcia. Nie tańczyliśmy, ale wszyscy nasi goście, było ich wielu, do dzisiaj, 15 lat później, ci goście wspominają atmosferę tego ślubu, która była połączeniem wielkiej radości. Dwie pary młode biorą ślub i równocześnie umiera papież. Papież, który był dla Polaków kimś specjalnym.